W ramach projektu wyposażono salę numer osiem w tablicę multimedialną oraz sfinansowano wydruk przygotowanych przez uczniów klasy trzeciej D plakatów motywacyjnych, stanowiących doskonałe uzupełnienie wystroju sali. Dzięki realizacji projektu stworzona została przestrzeń dla innowacyjnych zajęć edukacyjnych, z których korzystają uczniowie pierwszego liceum z terenu powiatu oleśnickiego i namysłowskiego. Nikt z nas nie pamięta już, jak to pomieszczenie wyglądało wcześniej. Dzisiaj jest to piękna, nowoczesna pracownia, w której nauka jest czystą przyjemnością.
Szanowni Państwo, sala numer osiem jest wzorcem tego, jak powinna wyglądać nowoczesna edukacja, do czego oczywiście dąży nasze liceum. Układ ławek jest świetny do komunikacji, co jest istotne w języku angielskim. Mamy duży telewizor. Duży telewizor umożliwia bardzo łatwe prezentowanie. Niewielki rozmiar tej sali również y, pozwala uczniom y, lepiej usłyszeć to, co się dzieje na lekcjach. Jest to przykład, jak powinny wyglądać sale językowe.
Bardzo lubię tę salę, ponieważ jest ona wykonana w nowoczesnym stylu. Autorami dekoracji jesteśmy również my. Jest ona blisko wejścia, więc nie musimy daleko chodzić. I tapeta na Londyn bardzo zachęca nas do może kiedyś odwiedzenia tego miasta.
Tak, przede wszystkim ja też jestem wielką fanką tej tapety, bo pomagaliśmy ją wybierać pani Śliwińskiej i sprawia ona, że siedząc tutaj na tej lekcji, jestem jakby łatwiej się wczuć w ten klimat, przede wszystkim brytyjski.
Realizowanie innowacji pedagogicznej Business English w tej sali to sama przyjemność.
Pracownia jest piękna i nowoczesna, ale też przy tym naprawdę przytulna. Bardzo za to dziękujemy. Szanowni Państwo, Nagrodę Słowaka w kategorii Przyjaciel Szkoły otrzymuje Fundacja Pracownicza Grupy V K R działająca przy firmie Velux w Namysłowie.